Wygraliście dwa zero ze Escolą Varsovia. Przełamaliście się niejako po tym ostatnim meczu ze Śląskiem Wrocław. Jakie są twoje odczucia po tym meczu?
No, na pewno cieszy, cieszył te trzy punkty, bo przegraliśmy ze Śląskiem bardzo ważny mecz, yy, bo mieliśmy szansę wyprzedzić Śląsk, ale niestety się nie udało. Teraz yy, podwójnie cieszą nas te trzy punkty, jeszcze mieliśmy ciężki skład, yy, ciężkie, nie było wielu osób. No i przebrnęliśmy tą przeprawę i wygraliśmy dwa zero, na pewno to cieszy bardzo.
No na pewno przed wami też ciężkie tygodnie, bo szykują się roszady kadrowe pomiędzy pierwszą drużyną, zespołem juniorów. Jak się na to zapatrujesz?
No jak się...
Jakie było pytanie?
<laughs> No, no tak jak mówiłem właśnie, mieliśmy dużo osoby-, osłabienia. Niektóre osoby właśnie tak właśnie krążą między pierwszą drużyną a C L J-ką. No i na szczęście się udało wygrać. No, mieliśmy właśnie te osłabienia, ale udało się.
W drugiej połowie udało ci się zapakować gola po ładnej główce zresztą. Zadrżało ci trochę serce, bo pani sędzia długo myślała nad uznaniem tej bramki.
No tak, zadra-, zadrżało mi serce podwójnie, bo mieli-, miałem wcześniej jeszcze sytuację, nie udało mi się ich wykorzystać i teraz jakbym jeszcze nie strzelił tej główki, to, to bym się wtedy bardzo załamał. Ale na szczęście pani sędzina wskazała na środek, y, boiska i wtedy naprawdę się bardzo cieszyłem. Y, Wygrywaliśmy już dwa zero i no i już taka wiara, wiara, że w zwycięstwo już była bardzo duża.
Tak naprawdę już w rundzie wiosennej rzadko cię obserwujemy w środku pola, już niemal na stałe yy, zagościłeś w linii ataku. Jak ci się gra? Jakie są różnice podstawowe, na które musisz zwracać uwagę podczas rozgrywania?
No ja myślę, że rola dziewiątki to jest zupełnie inna właśnie niż dziesiątki. Dziesiątka musi właśnie zagrać prostopadłą piłkę, e, widzieć, e, co jest przed, przed, przede mną, a dziewiątka zupełnie inaczej, musi zostawiać piłkę, zgrywać piłkę i dobrze się odnaleźć w polu karnym. No mi się wydaje, że jakoś, e, dobrze uzupełniał tą, tą właśnie, e, rolę dziewiątki. Nie ma Olka, który jest skutecznym napastnikiem, ale jakoś też moje statystyki nie grzeszą, sześć bramek, dwie asysty, no więc jestem zadowolony.
Bo też właśnie jesteś typem napastnika, który jednak lubi rozgrywać i to trzeba sobie jasno powiedzieć.
No lubię rozgrywać, nie jestem szybkim zawodnikiem, wolę grać kombinacyjnie, wolę się utrzymać przy piłce. E, no i udaje się to, udaje się to.